Hej, witam wszystkich. Dzisiaj jest 1 stycznia roku 2025 i robię objazdówkę po pasiekach. Zaraz powiem, co tam się dzieje teraz w pasiece, ale zacznę od życzeń noworocznych. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Udanej zimowli, zdrowych pszczół w przyszłym roku i przynajmniej tak dobrego miodobrania jak w poprzednim, bo poprzedni nie był. Był dosyć dobrym rokiem w zależności od lokalizacji, ale można go zaliczyć za rok na plus. Czego jeszcze mogą sobie pszczelarze życzyć, to chyba dobrej sprzedaży miodu, żeby sprzedało się to, co jeszcze zostało z poprzedniego roku. No i żeby sprzedać ten miód w dobrej cenie, żeby każdy był zadowolony. No i dobrej zimowli, żeby pszczółki przezimowały w dobrej kondycji, żeby trochę tej zimy przyszło w końcu, bo tutaj w centralnej Polsce na razie jest słabo pod tym względem. Przydałoby się troszeczkę zimy, żeby zarówno ta przyroda nie wariowała, żeby pszczoły w końcu zawiązały takie porządne kłęby zimowe, żeby też wyeliminować te słabe rodziny chore, te, które czerwią całą zimę, żeby to, co miało się osypać, to się osypie. Ja teraz zaraz pokażę, co robię. Jestem tutaj na pasiece na Wszystkich Świętych, akurat przyjeżdżałem tutaj, akurat na tym pasieczysku, więc nie byłem no 2 miesiące, tak? Jakoś na Wszystkich Świętych, czy może później troszeczkę, tydzień, no prawie 2 miesiące. Więc wszystko jest w porządku. Zaraz przełączę kamerkę i Wam pokażę, co tam się dzieje. Ule wszystkie stoją. Co ja dzisiaj robię? Robię troszeczkę, może nie opóźniony, ale jeszcze mi się wydaje w dobrym terminie zabieg polewania kwasem szczawiowym. O, tutaj troszeczkę zaczęły wychodzić. Jest teraz temperatura 6-7 stopni, jak jechałem autem, tak pokazywało. Jest troszeczkę wietrznie, ale tutaj akurat ten las zasłania dosyć dobrze i wiatru nie ma i jest nawet przyjemnie. Jak wygląda zimowla? Już skończyłem jakby wszystkie zabiegi tutaj na tym pasieczysku. Włożyłem, o, tu jakaś pojedyncze wylatują. Tutaj są zimowane pszczoły bez poduszki powietrznej. Tu troszeczkę inaczej podszedłem do rotacji korpusów i suszu, więc tu nie mają, jest tylko gniazdo, a tu jest podkarmiaczka, jeszcze została po podkarmianiu zimowym. Jak będzie już bliżej wiosny i będę chciał, żeby, znaczy już może nie będę chciał, ale będą pszczoły rozpoczynały czerwienie, to wtedy w ten półkorpus pójdzie ocieplenie. Na razie jeszcze jest, na razie było wszystko otwarte, tak jak i tutaj. Dzisiaj akurat na tym pasieczysku założyłem szufladki z papierem, żeby sprawdzić też, jak tam, jaki będzie ten osyp. O, jest szufladka, włożony papier. O, zaczęły już czyszczenie, widzicie? Tego nie było wcześniej, jeszcze przed chwilą, bo to dosłownie 10 minut temu włożona szuflada. Polewałem pszczółki Bivitalem robionym.
A myślałem, że się nie nagrywa film <laughs> robiony przeze mnie. W zeszłym roku chyba nagrałem jakieś filmy o tym, jak ja go przygotuję. Nie jest to nic nowego. Są o tym już, jest kilka, nawet pewnie więcej publikacji naukowych o tym, jak się stosuje kwas szczawiowy w roztworze do polewania w różnym terminie. Komercyjnie dostępny środek to Waromet, który również stosowałem. Stosuję to leczenie już od kilku lat i na pewno w niczym nie szkodzi. W niczym nie szkodzi również polewanie i otwieranie uli w zimie. To jakby ten mit można już dawno, dawno jest już obalony. Ja zaglądam do pszczół i jak wygląda zimowla. Jest wszystko w porządku, nie ma jakichś kłębów, no ale no przy temperaturze też 6-7 stopni jakiś przymrozek wydaje mi był wczoraj, jak wracaliśmy, bo też przejeżdżałem tutaj niedaleko, więc tu było gdzieś koło -1. No ale teraz w jednej chyba rodzinie może, w jednej czy w dwóch był jakiś taki bardziej związany kłąb. Generalnie no to jest kłąb, ale jest rozluźniony, więc zajmują gdzieś tak różnie, od 3/4 do pół korpusa teraz pszczół w takim luźniejszym kłębie, w zależności od rodzinki, no to są uwiązane. Nie będę teraz otwierał, no bo już skończyłem, one teraz jak zlizują się, to będą niespokojne, więc one generalnie są dosyć, wszystkie są prawidłowo zawiązane, czyli albo centralnie, a nawet jak są bardziej przy ścianie, to ten kłąb jest taki duży, że sięga tam tych 7-8 ramek, więc siła na tą chwilę jest bardzo ładna. Nie widzę żadnych objaw jakby słabnięcia pszczół, czy osypów nie sprawdzałem żadnych, bo tu nie było szufladek żadnych wsuniętych. Przez wylotki też nie zaglądam, teraz już na pewno nie będę zaglądał, bo będą wylatywały, szczególnie tu, że nie mają poduszki powietrznej. Co tam więcej? Pszczółki już się ze mną przywitały. Pierwsze żądło dostałem w tym roku w szyję, akurat przy drugim ulu. Tam kilka pszczół wyleciało i akurat chodziła sobie po kurtce jedna i sobie wlazła za kołnierz i dostałem w szyję żądło, więc już mam sezon rozpoczęty. <laughs> Ale nie było jakichś, mimo tego, że wszystkie były u góry pszczoły, no bo tutaj jest krótka, nie ma poduszki, więc one się nie mogły niżej zawiązać, więc są w sumie też pod folio jest najcieplej. Też jakby ten zabieg, który ja robię, jest mało inwazyjny, ze względu na to, że ja mam folię, więc ja tylko tą folię najpierw z jednej strony, później z drugiej odwijam, polewam pszczoły. Ilość jaka jest polana, no to teraz to już tak w sumie robię to na oko. Wcześniej trzymałem się jakoś tych proporcji, ile tam jest, już nie pamiętam ile mililitrów na uliczkę, jednak jest to dosyć błędne, mi się wydaje. Jakby polewanie, ta ilość kwasu może być błędna ze względu na to, że różnie pszczoły mogą być zawiązane, kłąb może być nisko, wydaje się, że jest niewielki, a jest go bardzo dużo, pszczół jest pod tym. Wszystko zależy od tego, jaka jest temperatura. Jeśli jest ta temperatura właśnie tak jak teraz, te 7 do 10 stopni, to w większości rodzin kłęby powinny być rozluźnione i wtedy możemy jakby ocenić tą siłę w miarę w miarę dokładnie i wtedy polać te pszczółki odpowiednio, żeby nie było takiej sytuacji, że silna rodzina, która jest nisko zawiązana, dostanie tylko niewielką ilość kwasu z góry, a ta mniejsza, która cała jest u góry, dostanie za dużo. No ale akurat tutaj ja robię, możecie sobie zajrzeć na filmiki w zeszłym roku, robię ten roztwór z propolisem i z olejkami eterycznymi. Jest cieplutki, bo dzisiaj świeżutko go zrobiłem, więc one szybko to powinny zlizać i powinny rozpocząć czyszczenie. Kwas szczawiowy i generalnie ten roztwór działa na kilka mechanizmów walki z warozą. Nie jest to efekt taki jak po apiwarolu, że jest szybki, czyli mamy powiedzmy osyp już po tam 24 czy 48 godzinach. Tutaj on jest rozłożony w czasie. Założyłem tutaj szufladki, więc kontroluję pewnie za miesiąc. Zobaczymy, jak tu będę przejeżdżał następnym razem, może dłużej. Już te szufladki zostaną. No i co tam więcej. Jadę teraz na pozostałe pasieki. Dzisiaj jeszcze jedną, tą największą zrobię, co mam tutaj dalej. Jutro pewnie dokończę. Jeszcze dwie w Łowiczu. I może na koniec jeszcze coś nagram, jak wygląda sytuacja w rodzinkach. O, tutaj jakaś wyleciała. Schowa się? Nie. Też tak, na co zwracam uwagę. Tu akurat jest teraz na tej pasiece wszystkie są na paletach, więc tego za bardzo nie widać, ale te na tych pasieczyskach, gdzie są na stojakach, jest ul wyżej, dennica jest osiadkowana, więc obserwuję, jak wygląda osyp, czy nie ma tam kawałków skrzydełek i pszczół, to by mówiło o tym, że ten osyp ktoś podgryza, czyli niekoniecznie, że mamy mysz w ulu, ale mogą być, jest taka sytuacja, tak miałem w poprzednich latach, że sikorki czy jakieś tam inne ptaszki siadają pod ulem i sobie wydłubują ten osyp przez siatkę, przez co niepokoją pszczoły i dlatego też czasem wsuwam te szuflady wcześniej. No teraz śniegu nie mieliśmy tutaj w centralnej Polsce wcale, więc no ciężko to zaobserwować. Lotnych dni nie było, mi się wydaje, takich jak widziałem, że te obloty mogły być. Mogło być gdzieś tam na słońcu, to mogły się oblecieć pszczoły. Jednak wydaje mi się, że nie było takiego no, śródzimowego oblotu. Kiedy tam, no jeszcze z tydzień temu, przed świętami Bożego Narodzenia, no to były dwa takie dni, ale akurat wtedy bardzo wiało. No i może jakaś godzina się tam trafiła, więc tutaj w centralnej Polsce nie wydaje mi się, że pszczoły się obleciały. No w zależności pewnie od stanowiska, jeśli to było gdzieś w zaciszu i tak nasłonecznione, to pewnie tam zrobiły jakiś oblot, jeśli musiały, chociaż niekoniecznie teraz jeszcze widzę, jeśli nie muszą, to się pszczoły nie oblatują. Nie widzę najmniejszych śladów tutaj na wylotkach czy daszkach po jakimkolwiek oblocie, więc tutaj na pewno nie było oblotu już od listopada.
Więc 2 miesiące one siedzą sobie w jakimś tam kłębie. No nie ma nic, nawet na żadnym ulu nie padał teraz deszcz, więc nic nie jest zmyte. Jakby był jakiś oblot, no to bym to widział. No tu jest wszystko w cieniu, więc słońce raczej nie doszło, ale się drzewa bujają. Blisko są te ule, miejmy nadzieję, że wszystkie wytrzymają <laughs> drzewa. No dobra, kończę, to by było na tyle, jadę robić na pozostałych pasiekach. No i co, wszystkiego dobrego w nowym roku i do usłyszenia, na razie, cześć. Hej, witam ponownie. Właśnie skończyłem tą drugą pasiekę. Wiatr wieje, nie wiem jak będzie słychać. Chciałem takie tylko podsumowanie dla siebie dograć, jak wygląda sytuacja tutaj z pszczołami. Jak generalnie dużo bardziej tutaj jest wietrznie na tym pasieczysku. Tu jest tam przywiezione akurat z pożytku 15 uli, 13 tutaj zostało, bo jakieś były tam łączenia, matki odpadły, jak po pożytku rodziny przyjechały, to część tam było bez matku, więc tu akurat z tego jest 15. Jedna jest taka, jak to się mówi, ten syndrom znikania pszczół był tutaj na jesieni. Jest teraz tam na 4 ramkach, jest słabsza. Jeszcze żyje. <laughs> Pokarmu tam ramki jej wcześniej, jak ja układałem, to włożyłem jej właśnie z innej. No i jakoś tam siedzą. Chyba teraz w końcu przestały czerwić, bo aż nie czuję takiego grzania, no ale dobra. Szybkie podsumowanie. Sytuacja tutaj wygląda tak, że wszystkie rodzinki żyją. Kłęby są zdecydowanie bardziej zawiązałe, są ścisłe, więc ilość tego kwasu poszło dużo mniej, tak? No bo też ja te rodziny, które są w silnym kłębie, przejdziemy teraz tutaj może dalej na te pasieczysko. Mniej polewam, jeśli rodzinka jest w silnym kłębie, no to ja wtedy tego kwasu daję oczywiście mniej, no bo one jakby jest po pierwsze jest ciężej ocenić siłę tej rodziny, po drugie, jeśli ona zimuje, jakby jest w kłębie, więc tam chyba jest wszystko w porządku, jest, nie wiem, jakby ona naturalnie dopasowała się do temperatury, do cyklu, nie ma jakiegoś tam czerwienia, więc dostała tego kwasu mniej. No i tutaj generalnie powiedziałbym, że no jakieś 85% rodzin jest, ma po prostu taka mała, malutka piłeczka, jest gdzieś tak niziutko tutaj. Jakby porównać siłę tych rodzin, a tamtych, które były na tamtym pasieczysku, no to można powiedzieć, że tu jest 1/3, a wiem, że tak nie jest, bo na tym pasieczysku silne rodziny są zawsze zimowane i tu jest dobra lokalizacja przez cały rok i tu są po prostu ścisłe kłęby. Wieje bardzo, widać po tym tunel, co tutaj rozerwało już tą folię, to po tej folii widać, jaki jest silny teraz wiatr.
Jest zimno, odczuwalna temperatura jest pewnie nawet na minusie może. Niektóre rodziny miały rozluźniony kłąb, tak jak na tamtym pasieczysku, bo jakby to jest kontynuacja. Jednak większość miała kłęby zawiązane, powiedzmy na tych trzech, na tych czterech ramkach. Na czterech ramkach gdzieś tak w rogu, trochę na środku. Sporo rodzin w ogóle nie widziałem. Tu widzicie, jak wszędzie są poduszki powietrzne. Czy to półkorpus, czy cały nawet. W niektórych, no, mimo tego, że pukałem w ul, żeby zorientować się, w którym miejscu jest, no to nie widziałem tego kłębu, więc mówię, kurna, nie ma pszczół. Więc rozerwałem te korpusy, patrzę, nie, no jest piękna, bardzo dużo pszczół, tylko siedzą bardzo nisko. Więc tutaj ta temperatura jest dużo niższa, przez to, że wieje wiatr i całkiem inaczej ta zimowola tutaj wygląda. Są pszczoły dużo bardziej skłębione, jest chłodniej. I tutaj generalnie chyba teraz są dwie rodzinki. Jedna chyba ta albo ta jest słabsza, tak jak z tamtej strony. Tutaj jest chyba 37 rodzin. Teraz te dwie powiedzmy są takie słabsze na tych kilku ramkach. Większość jest, wszystkie są na 10, nie wszystkie, oprócz tych dwóch i jedna chyba tam jest jeszcze, matkę straciła późno i była łączona z odkładem i też jest chyba na kilku. Tak wszystko jest tutaj na pełnym korpusie gniazdowym, zakarmione. Widzę, że jest bardzo dużo pokarmu, mało zjadły co pszczoły. W sumie są w kłębie, są niziutko, więc tu nie ma co się, nie mam co się obawiać o jakby pokarm. Przynajmniej na razie. Mam tu jeszcze jednego mini plusa, który jakby tak go zostawiłem. Generalnie tutaj chyba zwoziłem ule, zwoziłem tam mini plus, bo tu było troszeczkę, no tak jak na każdej pasiece, trzeba tam matki powymieniać. Ktoś tam albo słabiej czerwi, albo natrutowo. Tutaj chyba też matka była wymieniana, z tego co sobie teraz przypominam. Więc takiego mini plusa złożyłem z dwóch albo trzech. Teraz zabrałem, bo tu był jeszcze jeden korpus, zabrałem go, bo był pusty i wcześniej nie było tej wsówki. Tutaj widzicie, jest taki ten lądowisko wsunięte. I się już myszka wcisnęła, bo chciałem zobaczyć, jak tam wygląda w ogóle, czy one... Bo tu zostawiłem tego mini plusa na jesieni bez matki, z myślą, wyhodują sobie, no to będzie, jak nie, no to po prostu tą pszczołę z tym sąsiednim ulem połączę. Dlatego postawiłem go blisko tego ula.
No i jak sprawdzałem na jesieni, no to nie przeglądałem, żeby upierałem się, żeby znaleźć tą matkę, no ale zachowywały się jak rodzina z matką, więc musiały sobie późną tą matkę jeszcze wyhodować. Teraz też jest kłąb zawiązany, polałem je normalnie kwasem, pełen korpus, ten górny jest pszczół, więc jest silny ten Mini Plus. Nie wiem jak tam w tym dolnym, ale też pszczoły są jakby prawie te dwa obsiadają. W górnym jest dużo pokarmu. Ten dolny zabrałem, bo już tam zaczęła nawet, mi się wydaje, jak teraz to lądowisko będzie, to już ta myszy nie było w środku, ale te lądowisko jak teraz jest włożone, to ta szczelina będzie na tyle już mniejsza, że nie powinny tam wejść do środka. Też tak się zastanawiam, bo tutaj te burnaty mają również te lądowiska takie ciekawe, czy to... Nie wiem, czy skończyła się pamięć, ale wracając do tego, ciekawe, czy te burnaty mają tutaj odpowiednio obniżony ten wylotek, że ta myszka tu nie wejdzie. Czy jakieś lądowisko też trzeba tu zakładać? Bo mam teraz chyba jeszcze 10 dennic tych burnata z 4 wlotkami. No zobaczymy. Dobra. Skończyłem, dosyć szybko to idzie. 52 rodziny dzisiaj. Tak na szybko wyskoczyłem z domu. Polane kwasem w różnej ilości. Te, które były w kłębie takim ścisłym, dostały niewielką ilość. Te rozluźnione na tym innym pasieczysku dostały sporo. Można powiedzieć, że tamte na tym pasieczysku pierwszym, tam było 15 rodzin, dostały prawie taką samą ilość, co tutaj 37. No może nie, no mniej troszeczkę oczywiście, ale prawie drugie tyle rodzina dostała kwasu w porównaniu z tą, ze względu na to, jak był zawiązany ścisły kłąb. Wolałbym dać więcej, tak jak w tamtej rodzinie, bo byłoby to skuteczniejsze i wydaje mi się lepsze, ale dostały ile dostały. Tak robię, nie wiem już od ilu lat, 4 pewnie, tak polewam pszczoły na pewno. Wcześniej kwasem też polewałem, tylko nie w zimie, na przedwiośniu i po lipie w poprzednich latach. W tym roku drugi raz zostały polane kwasem, znaczy dzisiaj jest 1 stycznia, więc pierwszy raz, <laughs> ale jeśli liczymy sezon, no to po koniec lipie, pod koniec po miodobraniu z lipy również polewałem kwasem, tym Bivitalem. Dobra, to by było na tyle. Jutro kontynuacja pozostałych dwóch pasieczysk. Zobaczymy. Na razie wszystko żyje. Z jaką siłą to się okaże. Pokarmu mają bardzo dużo. Tutaj jak te kłęby były nisko zawiązane, to widać pełne ramki zasklepione pokarmu, więc nie ma co się obawiać na razie o ilość pokarmu. To na razie, cześć.